W domu otoczonym zielenią z dala od zgiełku projektuje się dużo okien, zarówno na parterze, jak i na piętrze. Chcąc utrzymać spójność stylistyczną wszystkich okien, najlepiej wybierać takie, które mogą być nie tylko w różnych wielkościach i kształtach, ale także w systemie okien tarasowych. Weźmy na przykład okna Team Balance. Mogą być w typowych wymiarach lub w wersji X L czy X S. Prostokątne, okrągłe, trapezowe. I niezależnie od wymiarów i kształtów można je zamówić w identycznym kolorze i wykończeniu. Team Balance to okna oferowane w każdej wersji, stałe, rozwierane czy przesuwne, tarasowe, zwane slide. Dzięki temu wszystkie okna w domu będą wyglądać jednolicie i estetycznie. Zaletą Team Balance jest również bardzo dobra izolacyjność cieplna. Dotyczy to okien w różnych rozmiarach. To idealne rozwiązanie do budynków, w których dąży się do najwyższych standardów energooszczędności. Okna mogą osiągnąć znakomity współczynnik przenikania ciepła na poziomie U W mniejszym lub równym zero przecinek siedem, a to wartość lepsza od wymaganej nawet dla budynków pasywnych, nie mówiąc już o energooszczędnych. Kochani, szczerze przyznam, że odkąd mam w moim domu Team Balance, poczułem, co znaczą ciepłe okna.